Bardzo nie lubię krytyki. Nie lubię, kiedy ktoś mnie ocenia, kiedy ktoś mówi mi jakieś rzeczy, których no po prostu nie chcę słuchać. Nie lubię, kiedy ktoś mnie ocenia przez pryzmat swojego postrzegania i nie lubię, kiedy ktoś po prostu nie daje mi pokazać siebie, a już mówi o tym, kim jestem. Nie lubię, kiedy ktoś mnie ocenia przez pryzmat mojego wieku, czasu, wykształcenia albo przez pryzmat innych ludzi, którzy są wokół mnie, w moim otoczeniu. Nie lubię, kiedy ktoś przychodzi do mnie tylko po to, żeby ponarzekać. Wiem, sam też czasem narzekam. I samemu też mi jest czasem źle. Czasem jest mi po prostu smutno i nie wiem, co mam zrobić. Nie lubię, kiedy ktoś po prostu nie daje mi szansy. Nie daje mi szansy się zaprezentować, powiedzieć coś o sobie. Nie lubię, kiedy ktoś mnie ocenia na podstawie jakichś przekonań swoich własnych, nie mając kompletnie pojęcia o tym, kim jestem.